Dzień dobry. Ten tytuł wcale nie jest clickbaitem. Naprawdę dzisiaj wam opowiemy wszystko o naszym ulubionym instruktorze z WPA Wrocław, o panu Łukaszu. Ale to będzie bardzo pozytywne. Wbrew temu, czego żeście się spodziewali, łobuzy. Ewa, nasza stowarzyszona od roku, tak?
Od roku.
Od roku, zdała we Wrocławiu przed komisją policyjną egzamin na pozwolenie na broń. To w ogóle będzie taka tradycja. Ja będę chciał z wielu WPA zebrać takie opinie na żywo. Na razie mamy dwa filmy strzelnica, bo my nagrywamy w Kłodzku na strzelnicy, więc będzie huczało trochę. Na razie mamy dwa filmy z WPA Gdańsk. Dzisiaj będziemy mieli Wrocław dosyć szczegółowo. I kto z Was oglądających jest po egzaminie w którymś z wydziałów postępowań administracyjnych i zrobił kolekcjonerskie pozwolenie na broń, to ja mam prośbę, żeby się do mnie zgłosił. Jak ma parcie na szkło, to zrobimy taki wywiad i opiszecie wtedy dla innych naszych stowarzyszonych i w ogóle dla ludzi, którzy chcą uzyskać pozwolenie na broń, jak to jest na tym egzaminie. Ewa, ja ci oddam głos. Opowiedz proszę o przebiegu, niczego nie kryjąc, jak to było w sądzie.
Dziękuję bardzo.
Prawdę, samą prawdę, tylko prawdę, świadome odpowiedzialności karnej. Żartuję. Nawijaj.
Postaram się. Egzamin mieliśmy w zeszły piątek. Była nas dziesiątka powtarzających, bo to było nasze drugie podejście do egzaminu. Pierwsze niestety zakończyło się niepowodzeniem z różnych przyczyn. Ja zapomniałam odłączyć magazynka od KBKS-a.
Ale czekaj, to powiedz najpierw o niepowodzeniu, o tym, o rzezi niewiniątek w październiku?
No. O niepowodzeniu. Nie, to był 5 grudnia, czwartek, 5 grudnia.
5 grudnia, czwartek.
Było nas dziewiątka i dziewiątka nie doszła do strzelania. Niestety wszyscy polegli przy rozkładaniu broni albo przy pytaniach, które były związane z bezpieczeństwem na strzelnicy.
I teraz uwaga ode mnie. WPA Wrocław, jako chyba jedyne w kraju, dzieli egzamin na trzy części. Teoria jest teorią. Jak mi ktoś nie zda teorii ze Stowarzyszenia Trzy Twierdze, niech się kuźwa nawet do mnie nie przyznaje. Słuchajcie, baranki kochane, jest 200 pytań. Do tych 200 pytań macie 200 odpowiedzi przygotowanych. Dostajecie 20 sztuk, z czego jeszcze możecie dwa błędy popełnić. Więc tak, powiedzmy, że każde WPA ma te same pytania, bo ma i o teorii w ogóle nie mówimy.
Nie.
Nie zdał ktoś teorii?
Nie jestem pewna, może być tak, że ktoś nie zdał. Były wyczytywane osoby i wchodziły pojedynczo do ustalenia kolejnych terminów, ale nie przyznawali się po wyjściu.
Bo czasami jest tak, że jak ktoś idzie na ochroniarza i robi to pozwolenie, to dopuszczenie do broni, to robi to tak na odczepnego, że nie zda.
teorii. Ale okej, zostawmy teorię. WPA Wrocław egzamin praktyczny rozbija na dwie części. Jest część dotycząca bezpieczeństwa na strzelnicy, wzorcowego regulaminu składania, rozkładania.
Strzelnicy, rozkładanie, rozkładanie broni i sprawdzenie bezpieczeństwa tej broni. Także to jest, a kolejna część to już jest strzelanie.
Powiem wam tak. Ja się troszkę dziwiłem, nawet mieliśmy taką rozmowę w WPA Wrocław. Rozmawialiśmy z panem Kubą, którego też pozdrawiam, i pan Kuba mi bardzo ładnie to wyłuszczył. Mówi: panie Marcinie, ja z tymi ludźmi spotykam się na strzelnicy, bo ja strzelam sportowo, hobbystycznie. Ja również widzę twarze, które widziałem na strzelnicy, na egzaminie. I ja chcę się czuć bezpiecznie. Dlatego my
I ja potwierdzam, bo dokładnie to samo pan Łukasz nam opowiadał. Opowiadał jedną straszną historię ze strzelnicy, która go jakiś czas temu spotkała. Jak ktoś za nim z tyłu strzelbę przeładowywał, a prowadzący strzelanie nie zwrócił uwagi. A to no, może zmrozić krew w żyłach jednak.
zdecydowanie. Dlatego no, przyjęliśmy to z dobrodziejstwem inwentarza. Tak, tak jest we Wrocławiu. W pewnym stopniu tak jest również na innych wydziałach postępowań administracyjnych, ale we Wrocławiu jest wyjątkowo, ponieważ ta część praktyczna bez strzelania jest jakby oddzielnym modułem.
Jest oddzielnym i teraz ma być w ogóle rozdzielona, tak że będzie się odbywała we Wrocławiu przy ulicy Krzyckiej i na strzelanie w Jelczu-Laskowicach pojadą tylko ci, którzy zaliczą tą pierwszą część.
No i przynajmniej się nie wymarzną, czekając.
No, dokładnie tak.
Jakbyś była tak miła i opowiedziała tak ze szczegółami przebieg tej części praktycznej, ale teoretycznej, tej bez strzelania.
Praktyczna, teoretyczna nam zajęła w sumie 3 godziny. Na dzień dobry pyta się, są przedstawione wszystkie warunki zdawania egzaminu. Pyta się pan Łukasz, czy są jakieś niedogodności, czy inne przeciwieństwa, jakieś stosowane leki, które nam nie pozwalają w danym dniu wziąć udziału w egzaminie. A potem się pyta, jaka kolejka? Ich kolejka czy nasza? U nas była nasza. Ja poszłam na pierwszy ogień. I tak naprawdę miejcie przy sobie dowód osobisty, bo to jest rzecz bezwzględnie wymagana, ewentualnie mObywatel, no tak, żeby udowodnić, że jesteście kim jesteście. Wchodzimy do budynku strzelnicy, jest komisja trzyosobowa i losujemy pytania. Przed nami leży kilka karteczek z pytaniami. Odwracamy te pytania i patrzymy, co tam na nich jest. Ja miałam pytania miałam takie, gdzie i w jakim miejscu można wyjąć broń na strzelnicy i na czyje polecenie i w jaką stronę kierujemy lufę. To jest wszystko tak naprawdę w regulaminie wzorcowym strzelnicy. I jak powiecie tak, jak jest w regulaminie, to jest zaliczone. Nie musi być jotka w jotkę, mają być te najważniejsze sformułowania i one są zaliczane. Drugie moje pytanie było, czy dzieci i zwierzęta mogą być na strzelnicy? I tutaj jak też powiecie, tak jak jest w regulaminie wzorcowym strzelnicy, to się idzie dalej.
Ostatnie moje pytanie to było złóż i rozłóż wybraną jednostkę broni i omów zacięcia. O zacięcia pytają tylko te cztery podstawowe. One są w różnych materiałach, i policyjnych, i niepolicyjnych, do przeczytania, do nauczenia się, ale jeżeli strzelacie, to tak naprawdę macie z nimi do czynienia. Ja się ich nauczyłam na strzelaniu z CZ tutaj w Płocku. Miałam w każdym...
Czyli zacina się często nasza CZ.
Zacina się często, CZ boczniak, przećwiczyłam wszystko, więc generalnie wiedziałam, jak mam odpowiadać. I oni to czują. Oni wiedzą, kiedy wy się nauczyliście na pamięć, a kiedy wy to po prostu rzeczywiście umiecie i wiecie, o czym mówicie. Ja omówiłam dwa rodzaje zacięć, trzeciego i czwartego już nie musiałam. Omówiłam niedomknięcie komory nabojowej i niewypał i generalnie było to zaliczone.
A jakie są dwa pozostałe?
Dwa pozostałe przekoszenie naboju i zakleszczenie łuski.
No tak. Tutaj apel mój do osób zdających w WPA Wrocław, tych, którzy zdali i nie zdali. Słuchajcie, jest taki adres mailowy leśny@wunderwaffe.pl z naciskiem na tą małpę. Przysyłajcie mi proszę zestawy tych pytań, tych trzech pytań, które żeście wylosowali. Bo tak jak powiedział pan Łukasz, czego do cholery wy nie udostępniacie tych pytań swoim ludziom? My mamy stały zestaw, weźcie, pozbierajcie. No i to jest święta racja. Właśnie chcemy pozbierać. Także jeżeli słuchasz mnie i uśmiechasz się, bo pamiętasz swój egzamin, napisz mi krótko na leśny@wunderwaffe.pl, żebym następnym naszym stowarzyszonym mógł przekazać cały zestaw pytań.
Tak, to jest ważne, ale też przeczytajcie ze zrozumieniem, nauczcie się trochę i pójdźcie na ten egzamin przygotowani, bo pamiętajcie, bezpieczeństwo na strzelnicy to jest też nasze, ale też wszystkich innych dookoła i oni nam ufają, tak żebyśmy sobie krzywdy nawzajem nie zrobili. I o to też podkreślał pan Łukasz, że on dba o bezpieczeństwo. Punkty punktami, okej, coś tam trzeba wystrzelać, ale bezpieczeństwo na strzelnicy, tak żebyśmy nic nie wywijali, no to to jest najważniejsze, bo to się przekłada później na nasze bezpieczeństwo w przyszłości.
Czyli tak, mamy te trzy pytania, omawiasz te trzy kwestie.
Tak, i przechodzę do rozkładania broni. Tak naprawdę pytanie było o rozłóż wybraną jednostkę, ale ponieważ ja występowałam właściwie o wszystko, no to musiałam opowiedzieć o wszystkim.
Mhm.
Było to moje drugie podejście, więc tylko rozłożyłam i złożyłam Glocka i to samo miałam z CZ-ą 75 Kadet.
A na czym poleciałaś za pierwszym razem, jeśli możesz się nam przyznać?
Nie odpięłam magazynka od KBKS-a. Pamiętajcie, najpierw zawsze odpinamy magazynek i sprawdzamy od wszystkiego.
Nawet od KBKS-a.
Magazynek, odpięcie zasilania jest najważniejsze. Zawsze, wszędzie. A pierwsza rzecz jeszcze, pamiętajcie zapytać się zawsze o kierunek bezpieczny i czy w ogóle można dotknąć broni, bo za to też można polecieć. Jednemu koledze się udało na ostatnim egzaminie.
Znaczy dotknął, czy nie zapytał o kierunek bezpieczny?
Nie zapytał chyba o kierunek bezpieczny i nie wiem, czy dotknął, czy nie, bo to już tak głęboko.
Mhm. Nie zdążył.
Nie, może nie zdążył. No, ale to w całości no, gdzieś tam jest ważne.
Czyli tak, jeżeli mamy cztery egzemplarze broni na egzaminie, to wszystkie cztery musisz rozłożyć i złożyć.
I złożyć, i sprawdzić, czy jest ich poprawność złożenia.
Ja już AKMS-a nie rozkładałam, bo to robiłam ostatnim razem, więc tylko sprawdziłam bezpieczeństwo, czy broń jest pusta i czysta. I to samo miałam ze strzelbą Hatsan Escort i też tylko ostatnio ją rozkładałam, składałam, więc tym razem zostało mi odpuszczone. W KBKS-ie odpięłam najpierw magazynek, a dopiero potem zajrzałam do komory.
Czyli generalnie byłaś zapamiętana z pierwszego egzaminu.
Myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak.
To poczekaj, to tak. Escort, Hatsan Escort, AKMS, jakiś KBKS-ik TOS chyba, Brno, z magazynkiem.
Tak. Tak. Nie, KBKS Brno model drugi. Z magazynkiem. Od spodu pamiętajcie, taki mały dynksik, on tam jest. I szukajcie zawsze, nawet jak go tam nie widać, to go poszukajcie.
Mhm. Lecimy dalej. Co było z bocznego?
Z bocznego CZ Kadet 75.
Oprócz KB Kadet 75. No i broń krótka, czyli...
Do wyboru jest Walter albo Glock. Ja wybrałam Glocka, bo na tym się uczyłam strzelać i tą miałam rozłożyć i złożyć. I tutaj jakby nie było problemu.
Okej.
Dostajecie krótkie bronie, dostajecie w pudełeczku zamknięte. I pamiętajcie, że jak już się zapytacie o kierunek bezpieczny, zapytacie się, czy możecie dotknąć, otwieracie sobie i patrzycie, w którą stronę jest skierowana lufa. Obrócić pudełeczko tak, żeby skierowana była w kierunku bezpiecznym. I na dzień dobry sprawdzamy magazynki, wszystkie, które mamy, a dopiero potem bierzemy broń do ręki. I nie jest prawdą, że trzeba wszędzie paluchy dokładnie powkładać. Wystarczy powiedzieć, sprawdziłam, bezpiecznie jest pusto. I obrócić się, czy prowadzący strzelanie w tym momencie pan nasz instruktor, czy na nas patrzy, czy nie. To jest ważne.
Mhm.
Jak tego nie zrobicie, no to w tym momencie on nie jest duchem i nie wie, czy już żeście tam wsadzili palec, czy nie. Jeżeli nie pamiętacie, że się macie obrócić, to wsadźcie ten palec do jednego, drugiego, trzeciego magazynka i to będzie jasność.
Dobrze, jeżeli dobrze rozumiem, to wskazane jest, żeby wykonując daną czynność głośno mówić, co wykonuje.
Tak, to tak. I jak powiecie, to jest to zawsze to chrząknięcie z boku. Okej, słyszę, zrozumiałem, jest dobrze.
No i co? Ładujemy. Dostajesz naboje razem z bronią.
To jest pierwsza część, znaczy zaliczyłam dopiero pierwszą część. Potem wszyscy pozostali zaliczają pierwszą część i dopiero przechodzimy do części ze strzelaniem.
Okej.
I wszyscy najpierw strzelamy Glocka, potem wszyscy strzelamy boczny zapłon, krótki, długi, potem wszyscy strzelamy AKMS-a, a na koniec wszyscy strzelamy strzelbę.
Mhm. Jeżeli się zastanawiacie, ile punktów trzeba wystrzelać, to każdy, kto jest w naszym stowarzyszeniu, dostaje rozporządzenie o tym wzorcowym egzaminie i tam jest wymienione, jaka broń, na ile metrów, jaka pozycja, jaka tarcza i jaki ma być wynik. Jak to jest ze strzelbą teraz, bo przyznam, nie pamiętam.
Trzy strzały są, dwa mają być w celu. Tarcza była niemożebnie wielka, większa od drzwi od stodoły i w nią nie trafić, to trzeba się było postarać, to było większe od Francuza.
Okej.
A co jest w takim razie najtrudniejsze z tych 5 egzemplarzy?
Glock. Z Glocka trzeba się nauczyć. Z Glocka trzeba trafić. Dla niektórych był jeszcze boczny zapłon krótki. Ten kadet, ta CZ kadet była utrudnieniem. Mi nauka Glocka zajęła rok. Ale nauczyłam się tyle, że 54 punkty strzeliłam. Dzięki mojemu ukochanemu instruktorowi Zbyszkowi z twierdzy Kłodzko. Najlepszy. Nie słyszał.
Albo udaję, że nie słyszę. 54 na 35 wymagane.
Tak. I na 60 możliwych do uzbierania.
Mhm.
Bo dostajemy 6 naboi.
Brawo.
Teoretycznie, znaczy praktycznie też wygląda to tak, że wchodząc znowu do tego pomieszczenia strzelnicy, najlepiej założyć sobie słuchawki i ochronniki wzroku, przypominam, trzeba mieć. I podejść do pani, która wydaje nam tą broń, kwitujemy, że dostaliśmy tyle amunicji i pytamy się, czy możemy podejść do stanowiska strzeleckiego, bo to też jest ważne. I dopiero wtedy, jeżeli nam prowadzący strzelanie pozwoli, to dopiero wtedy idziemy na stanowisko.
Okej, a jak z wynikami? No bo rozumiem, strzelamy na 15 metrów z broni krótkiej, to mniej więcej widzisz, gdzie tam ten pocisk wpada.
Mhm. A pan Łukasz stoi z tyłu obok koło mnie i mi mówi, to była dziewiątka, to była ósemka i można sobie skorelować mniej więcej albo poprawić po prostu miejsce, w które się celuje.
Mhm. Okej.
Także tutaj jak najbardziej bez zastrzeżeń, można powiedzieć, że sobie tego nie życzymy. Ja powiedziałam, że ja bardzo chętnie o pomoc poproszę, bo to jednak człowiek w stresie nie zawsze wszystko widzi te przestrzeliny.
Mhm. Mhm. A powiedz, z broni długiej strzelamy z AKMS-a na...
Na leżąco. Także fajnie byłoby chociaż raz spróbować sobie zobaczyć tą pozycję leżącą, bo ona jest ciut trochę inna. Strzelaliśmy bez podpórki. Ja się oparłam na magazynku, zapytałam się, czy mogę, ale miałam to szczęście, że raz z Mirasem strzelaliśmy na leżąco w strzelnicy w lesie, więc mniej więcej wiedziałam, jak mam się ułożyć, żeby mi było w miarę wygodnie.
Mhm.
No i strzelamy do Francuza na 50 metrów. No to jest łatwe w miarę.
Okej, to też należy trafić po prostu.
10, mamy 10 strzałów, 8 musi być w czarnym.
8 musi w celu. W czarnym.
Tak, da radę.
W czarnym. Jak to ktoś wczoraj skomentował? Nie, nie mogę, bo na YouTubie jesteśmy. Okej. Dobrze. A jak? Czekaj, to jest 50 metrów, więc nie do końca widzisz, gdzie trafiłaś.
Tak.
Czy można używać na przykład, nie wiem, swojej lunety, lornetki?
Myślę, że można byłoby mieć swoją lunetę, to nie ma jakby problemu, bo mamy dużo czasu na strzelanie. Nie pamiętam, ile jest w AKMS-ie, ale w Glocku to było 6 minut, więc naprawdę kupa czasu. I nikt nikogo nie pośpiesza i nikt nie mówi szybciej, szybciej. Więc myślę, że można by było, ale też kwestia tego, jak się postrzela wcześniej i się wie, i się sprawdzi, czy nastawnik jest na pewno na jedynkę nastawiony w kałachu, no to jest to do zrobienia.
Mhm. Mhm.
U nas chyba wszyscy mieli albo 8, albo 9, albo 10. Także tutaj nikt nie poleciał na kałachu.
No i pięknie.
No i to jest wszystko w zasadzie, tak? Odchodzisz od stanowiska i już wtedy wiesz.
Tak, już wtedy idziemy razem z instruktorem do tarcz i sprawdzamy, ile mamy tych punktów i z tymi punktami wracamy później do pani i wchodzi sobie następny szczęśliwiec.
Mhm.
Strzelbę strzelaliśmy wszyscy naraz, znaczy naraz, wszyscy byliśmy w jednym pomieszczeniu i każdy tak, wszyscy robiliśmy te 3, 3, 3, ale no strzelba to była naprawdę pro forma już, tak żeby trafić.
Mhm. No bo teraz boczny zapłon, krótka broń jest na 15 metrów, tak?
Krótka, tak, jest na 15, długa jest na 75, na 25, sorry, i trzeba uzbierać 35 punktów.
Krótka. Mhm, mhm. No, myślę, że to jest do zrobienia. Podkreślam to, bo jeszcze niektórzy z Was, przystępując do egzaminów, ciągle pamiętają to stare rozporządzenie, gdzie z broni krótkiej bocznego zapłonu, czyli z nieszczęsnego Margolina, który był dopóki się nie rozsypał, trzeba było na 25 metrów wystrzelać, zdaje się, taki wynik, jak teraz trzeba wystrzelać na 15, więc łaskawie zmniejszono dystans.
Mhm.
Dlatego ja apeluję, nie bójcie się bocznego zapłonu. To gdzieś jeszcze w internetach przewijają się te echa starych wymogów, 25 metrów, broń krótka. Teraz jest po ludzku, jest 15.
Ale pamiętajcie, że macie 5 naboi, nie 6 jak w Glocku, więc trochę trzeba się bardziej pilnować, ale z drugiej strony krótki boczniak nie ma takiego odrzutu, ale trochę trzeba postrzelać, spróbować, żeby nie przyjść tak zupełnie nieprzygotowanym, bo to jednak utrudni trochę wtedy życie.
Znaczy, no generalnie przychodzenie nieprzygotowanym na egzamin praktyczny.
Nie, nie. Pamiętajcie, to jest egzamin państwowy, więc to też się tak ładnie nazywa i trochę powinno wzbudzić w nas jednak jakieś pokory i tego, że no nie wszystko przychodzi tak od ręki.
Cóż jeszcze moglibyśmy dodać? Co ci przychodzi na myśl po tym egzaminie, oprócz tego, że właśnie świętowaliśmy niestety bezalkoholowym szampanem, ale pysznym ciastem przed chwilką zwycięstwo Ewy.
Nauczcie się tego regulaminu wzorcowego strzelnicy, serio, bo on jest istotny. Nauczcie się tych jednostek broni, pamiętajcie o tym bezpieczeństwie i nie dajcie się zjeść stresowi, bo trochę mnie to też zjadło przy tym pierwszym moim podejściu, bo nawet jak jesteście bardzo dobrze przygotowani, to ten stres nam jednak trochę utrudnia. A komisja, powiem tak, pozdrawiam serdecznie, bo komisja piątkowa była naprawdę fantastyczna.
Bo to trzeba rozmawiać. To są naprawdę fajni ludzie. Wiecie, po tej rzezi niewiniątek 5 grudnia to myśmy się nastawili na zwarcie, na jakieś, nie wiem, pisanie zażaleń. Ale jak tak porozmawiałem i z osobami z komisji, i z naszymi zdającymi, którzy nie zdali. No każdy coś miał, kurczę, za uszami, że tak powiem. Także warto rozmawiać i przede wszystkim warto się szkolić. To tak na zakończenie. W tym momencie brakuje mi już tylko chyba instruktora w Olsztynie, aczkolwiek z dwoma negocjuję.
W całym kraju, w promieniu, nie wiem, no 100 kilometrów od ciebie, czyli w większych miastach, mamy naszych instruktorów, nasze strzelnice. Nie zostawimy was samych, przygotujemy was do egzaminu przed Komisją Wydziału Postępowań Administracyjnych. Nasi instruktorzy albo sami zdawali taki egzamin, więc wiedzą, czego uczą, albo tak jak Michał ze strzelnicy spod Poznania, którego pozdrawiam. Michał, zbierasz same najlepsze opinie, po prostu to jest aż przyjemnie z tobą współpracować. Michał poświęcił dzień, pojechał na egzamin do WPA, porozmawiał z policjantami, czy może asystować. 7 godzin spędził na egzaminie, gdzie wszyscy akurat zdali, więc to była czysta przyjemność. Porozmawiał, na co ma zwracać uwagę, jeżeli chodzi o egzamin. Policjanci mu powiedzieli, jaka broń, czego wymagają. I tak to działa, i tak to działa. Także każdy z was, kto przejdzie profesjonalny kurs w Trzech Twierdzach, powinien wyjść z bananem na twarzy z tego egzaminu. No i tyle chyba. No, nie taki diabeł straszny, jak go malowali.
To prawda. Może trochę trudniej niż na egzaminie na prawo jazdy, bym rzekła.
No być może.
<laughs> Jednak.
Na egzaminie na prawo jazdy nie rozkładasz silnika i nie patrzysz, jakie ma zacięcia.
To też, to też.
Tak. Bardzo dziękuję. A teraz pokażę wam, jak za pomocą pstryknięcia wyłączyć kamerę.